Elo Bezczel, wiesz, kto ja jestem, jestem OTIS, dam ósemkę, choć mogę więcej, więcej zdobyć. Głośnik trzęsie się, otwórz okno, puść to na bloki. Moje miejsce jest tu, gdzie werble gonią stopy. Nie współtworzę kultury, ziom, ja jestem tą kulturą. Stary to czary, że się urodziłem z białą skórą. Kładę proformę na kartki jednego, możesz być pewien, jeśli teraz masz ciary, będziesz miał je permanentnie, tej.